Hi, this is Michael Buffer, and let's get ready for M M A News P L.
Jest z nami Piotr Bagiński. Po walce Zawadzki-Gamrot, powiedz jako y, kolega po fachu Tomka Brondera, czy uważasz, że Tomek popełnił błąd?
Czy na, na gorąco wydaje mi się, że, że był tam mały błąd, ale, ale no wiadomo, to trzeba przeanalizować. Tomek e, uważał, że te ciosy nie dochodzą i nie są na tyle niebezpieczne, że, że, że nie, nie przerwał tej walki, krótko mówiąc. Natomiast, natomiast mi się wydaje, że, że zawodnik się nie bronił, nie był w ogóle nie, nie był, nie reagował na, nie, nie chciał się bronić, więc tu
Tomek powiedział, że pytał w trakcie walki, on odpowiadał, że, że może.
no tylko, że może, a nie, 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 nie ten fakt, że z, z daleka bardzo dużo tych ciosów szło, nie wiem ile dochodziło.
Tak.
To też prawda jest taka, że, że no Tomek był bliżej, ale no wydaje mi się, że z mojej, z mojej perspektywy, jak ja siedziałem, myślę, że troszkę przerwałbym, ale no trzeba, trzeba, trzeba przeanalizować. Najważniejsze, że, że jemu się nic nie stało i no walka jest jak jest, no wygrał lepszy i tyle, nie?
Znaczy leży teraz podobno i w, w ogóle nie reaguje, więc jest blady albo różowy, mówią, i, i w ogóle nie odpowiada.
Aha. A, no to, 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 no to trzeba, no to trzeba przeanalizować, ale to też może być różne, różne, różna, różna przyczyna tego, bo może być po prostu ee, no zajazd, nie? Zajechał się tlenowo i, i nie dochodzi do siebie. To zobaczymy, zobaczymy jutro, nie?
Dobra.
Natomiast no o, oby to nie było wynik, wynik jakichś tam ciosów, no zresztą no, jakby to powiedzieć, jedni za późno, drudzy za wcześnie, to jest naprawdę bardzo trudna robota w ringu i ludzie sobie z tego nie zdają sprawy, szczerze mówiąc, patrząc z boku. I często te decyzje no, potem są krytykowane, czasami niesłusznie. Ja, ja mówię, z mojej perspektywy, jak ja siedziałem, wydawało mi się, że powinien trochę wcześniej zareagować. Natomiast y, podobna decyzja była ostatnio, jak ja nie zdążyłem y, powstrzymać ciężkiego nokautu, w, y, jeśli chodzi o walkę y, Anzora. Teraz y, stałem troszeczkę za daleko i tak dalej, parę rzeczy się na to złożyło i był po prostu piekielnie szybki facet, nie? I teraz oczywiście wina sędziego, bo sędzia nie zdążył przerwać, ciężki nokaut, a z drugiej strony pokażcie mi człowieka, który by zdążył. I teraz takie pytanie, no to była decyzja, ja mówię, w tej chwili na gorąco, no wydaje mi się, że powinien przerwać, ale trzeba to przeanalizować i na pewno Tomek, znając jego profesjonalizm, będzie się starał, e, prze, przeanalizować, będzie przeanalizował to i, i wyciągnie wnioski, jeżeli zrobił błąd, a jeżeli nie, no to będzie pewny swojej decyzji.
Dzięki bardzo.
Dzięki.